Siema wariaciki, ju, ju, ju. Słuchajcie, mecz Forest Arsenal. Forest. Mamy bramkarza z Arsenału. Wszystkie informacje mamy na temat Arsenału i wiemy, jak z nimi zagrać. Mamy bramkarza Turnera czy Turnera, nie wiem, jak się to mówi. Robimy wielkie boom na stadionie Armat. Będzie jedna wielka wysadzka. Wiadomo, mamy Turnera czy Turnera i wiemy na temat tej drużyny wszystko. Only Reds, czyli Tricky Trees. Come on, you Reds. Come on, you Reds. <laughs> Wielu ludzi się śmiało, a jednak słuchajcie, Ibrahimowicz, ta rura, że tak powiem brzydko, ale niestety muszę, because you kill the lion, that's why you be smashed and crushed. Ta menda już o mnie wie, prawdopodobnie Ibra się dowiedział. Świat jest mały, świat jest zbyt mały, żeby taka menda Ibra się o mnie nie dowiedziała. I tak gdzieś na lotnisku go dopadnę, porozmawiamy, porozmawiamy jak dorośli faceci. Zapytam go się tylko, why you kill the beautiful animals, what is lion, why? Why did you tell this? Why did you kill this? Why did you do this? I smash you and kill you if you wanna fight with me. Octagon, the space, what I like. I don't know, did you like, but if you want, remember, I am the best lion in the world. Remember this. Kolejna sprawa, słuchajcie, przypierdolił się do mnie niejaki gekon płaczący w sraczu, Srikiewicz, czy jak mu tam. On sobie ubzdurał, że rozpierdoli mnie w pierwszej rundzie, w dwudziestej sekundzie, czy jakoś tak. Wydaje mi się, że w dwudziestej sekundzie to on może jedynie puścić bąka, no bo wiadomo, że odklejony piłkarz następny, tych odklejeńców kurwa trzeba wyjaśniać. Krucjata dalej trwa. I smash him.